Akumulatorowa pilarka tarczowa Graphite pięćdziesiąt osiem G zero zero osiem kontra wyrzynarka Graphite pięćdziesiąt osiem G zero jedenaście. Pilarki tarczowe i wyrzynarki mają odmienne zastosowania, pomimo że przeznaczone są do cięcia materiałów drewnianych. Opowiemy o nich, posługując się przykładami akumulatorowej pilarki tarczowej Graphite pięćdziesiąt osiem G zero zero osiem i wyrzynarki Graphite pięćdziesiąt osiem G zero jedenaście. W pierwszej testowej próbie porównaliśmy pilarkę i wyrzynarkę w cięciu prostoliniowym grubych elementów. Wyrzynarka dzięki dwudziestopięciomilimetrowym suwom i trzystopniowej funkcji podrzynania w miarę sprawnie poradziła sobie z przecięciem deski sosnowej. Pilarka, mając tarczę sto pięćdziesiąt milimetrów, znacznie sprawniej i efektywniej przecięła deskę sosnową, zapewniając wyższą jakość cięcia i zdecydowanie wygrała pierwszy test. W drugiej testowej próbie porównaliśmy pilarkę i wyrzynarkę w cięciu prostoliniowym długich elementów. Wyrzynarka, choć radzi sobie z cięciem długich elementów drewnianych, praca nią przebiega wolno. Dzięki czteropolowemu silnikowi generującemu cztery tysiące dwieście obrotów na minutę i laserowi wyznaczającemu linię cięcia, pilarką bardzo szybko i dokładnie przetniemy długie elementy drewniane. Test drugi wygrała więc pilarka. W trzeciej próbie testowej porównaliśmy pilarkę i wyrzynarkę w cięciu po łuku sklejki. Pilarką nie można wykonać tej operacji, gdyż może ona ciąć wyłącznie liniowo. Wyrzynarką bez problemu przetniemy po łuku materiały drewniane, dlatego wygrała ona trzeci test. W czwartej próbie testowej pilarkę i wyrzynarkę porównaliśmy w cięciu niewielkich elementów. Duża stopa pilarki powoduje, że nie możemy dokładnie przeciąć niewielkich elementów drewnianych, a przy tym istnieje spore ryzyko uszkodzenia materiału. Wyrzynarką bez problemu przetniemy niewielkie elementy, co oznacza, że wygrała ona test cięcia niewielkich elementów.
Akumulatorowa pilarka tarczowa Graphite pięćdziesiąt osiem G zero zero osiem okazała się urządzeniem, którym szybko przetniemy grube elementy drewniane, na przykład deski i płyty, natomiast nie wykonamy nią cięć krzywoliniowych ani nie obrobimy niewielkich elementów. Te operacje to wyłączna domena wyrzynarek. Naszym zdaniem pod względem operacyjnym obie maszyny uzupełniają się i stanowią doskonały tandem do wykonywania zróżnicowanych prac z użyciem elementów drewnianych i drewnopochodnych.